Cześć, Jacek z tej strony. Nowy rok, nowe rzeczy, nowe filmy, stary głupi Jacek. Ale chciałem sobie porozmawiać dzisiaj z Wami o obiektywach do systemu Nikona Z. Przy okazji testując nowe rzeczy. Nowy rok, nowe rzeczy, powiedzmy tak. E, Nikon Z F, wspaniały, nowy, cudowny aparat, który sobie kupiłem. E, tu przyszedł w, na, w styczniu, C S, na początku roku i spowodował, że chcę się bawić po prostu nowymi rzeczami. Przede wszystkim e, większą ilością obiektywów, dlatego że taki aparat zachęca do tego, żeby próbować innych obiektywów. Ostatnio Was się pytałem o Wasze ulubione mm, manualne obiektywy, dlatego że Nikon Z F posiada to wykrywanie oka w manualu. Dlatego chciałbym się bawi- bardziej bawić manualkami, ale też tymi, które już testowałem na nowo trochę, no bo te obiektywy manualne, które tutaj testowałem na tym kanale, one przeważnie są używane podczas sesji, a później tak raz na jakiś czas tylko i wyłącznie sporadycznie, dlatego chciałbym też więcej tymi manualami się bawić. I ogólnie szukam ciekawych obiektywów przeróżnych do Nikona Z F i dzisiaj na przykład właśnie ten film nagrywam też Sigmą dwadzieścia milimetrów Contemporary dwa zero, która jest przez Megadapa, przez przejściówkę tutaj. I tutaj też mam... Gdzie ona jest? Akurat nie wyciągnąłem. A nie, jest tutaj. Nie, nie ma. Nie wyciągnąłem, zapomniałem. W każdym razie mam dwudziestkę, trzydziestkę piątkę i sześćdziesiątkę piątkę Contemporary. Wszystkie są właśnie dwa zero i na nich mi zależy, dlatego że one bardzo ślicznie wyglądają z Z F-em, bo one mają taką bardziej manualną strukturę, w sensie pierścień przysłony, nie taki jak w artach, tylko taki trochę bardziej uwydatniony, plus są po prostu całe metalowe i też są mniejszymi konstrukcjami, bo nie są tak super jasne jak arty. I właśnie chciałem się pobawić tymi Contemporary, bo szukam czegoś ciekawego do Z F-a, a teraz nagrywam się właśnie tą dwudziestką, którą też sprawdzam. To też jest coś nowego, co chcę właśnie sobie sprawdzić, także nowy rok, nowe rzeczy, właśnie <laughs> pod tym kątem też, bo sprawdzam sobie, jak sobie radzi autofokus na obiektywach Sigmy w wideo przez Megadapa, przez adapter. Oczywiście to nie jest wymagająca sceneria teraz, dlatego że mamy tak zwaną gadającą głowę, czyli ja po prostu na nierozpraszającym tle, ale pytanie na przykład, czy będzie uciekał czasem autofokus na mikrofon, czy będzie coś pompowało przez tło, czy będzie się tego oka trzymał, bo ja też się trochę ruszam, tutaj patrzę, oko mi ucieka, bo patrzę się na monitorek. Wykrywanie oka działa bezproblemowo. Pytanie, czy po prostu będzie coś pompowało, to się dowiem dopiero jak to będę edytował, także wybaczcie, jeżeli są jakieś tutaj rzeczy. Natomiast To mi się podoba w Nikonie, że autofokus tutaj nie jest taki ostry przy wideo. Oczywiście ja mam to ustawione na standardowy, na standardową prędkość, nie mam ustawionego, nie mam ustawionej wysokiej czułości zmiany autofokusu, dlatego że ja tego nie lubię. Nie lubię, jak w tle pompuje po prostu tło, na przykład bardzo często to widać przy aparatach Sony, które mają jakąś tam czułość wyżyłowaną i ten autofokus trzyma się kurczowo, kurczowo tego oka i na przykład vlogerzy idą z tym aparatem trochę przód tył, albo nawet osoby właśnie gadające w studio, które mają tła w tle, światła w tle, nie tak jak ja mam zwykłe tła, znaczy niezwykłe, Kuyavia Backdrops malowane przeze mnie <laughs> własnoręcznie, ale światełka jakieś, które dają bokę i widać, jak to pulsuje, jak tylko osoba na przykład lekko ruszy głową, bo ten autofokus już tam pracuje. W Nikonie to jest trochę wolniejsze, z jednej strony gorzej, bo nie śledzi aż tak dobrze, z drugiej strony dla mnie osobiście jest to przyjemniejszy efekt, zwłaszcza jak się tak nagrywam, dlatego że to tło tak nie, nie pulsuje, nie pompuje. Natomiast te zmiany łapania autofokusa też są wolniejsze. Jak będę Wam pokazywał jakieś obiektywy albo teraz się zasłonię, no to teraz rękę przeostrzyło i teraz na mnie trochę wróciło. Czasami to jest wolniej, czasami szybciej, zależy też od obiektywu. Oczywiście teraz bierzemy poprawkę na to, że jest to Sigma przez przejściówkę. Natomiast z tego, co widzę na ekraniku, nie radzi sobie źle. Dobra, ale to jest jedna nowa rzecz taka, którą sobie chcę sprawdzić. Druga to jest filmowanie w N-Logu. W N-Logu nagrywam się teraz właśnie i chcę to sobie sprawdzić, jak to wygląda, jak to się koloruje. Także jeżeli będą jakieś dziwne kolorki tutaj na tym filmie, to też bym wziął na to poprawkę, bo może wrócę do starego setupu. Zawsze się filmowałem Z F-em z Viltroxem trzynaście jeden cztery. Teraz jest Z F C, przepraszam, czyli na kropie. Teraz jestem na Z F z Sigmą dwadzieścia dwa zero. Kąt widzenia podobny, no mamy trzynaście w kropie, no to mamy jakieś takie dwadzieścia jeden i pół, teraz mamy dwadzieścia milimetrów w, na pełnej klatce, także jest podobny kąt widzenia, jak z jakością to się okaże, z ostrością na pewno też jest bardzo dobrze, tutaj mamy dwa zero, tam mieliśmy jeden cztery, ale viltrox jest bardzo fajny i ostry. I właśnie o tym sobie porozmawiajmy, już przejdźmy do sedna całego filmu, czyli porozmawiajmy sobie o obiektywach na system Z. To jest taka luźna rozmowa, bo wpadło mi to do głowy, zwłaszcza że mam teraz do wyedytowania film, który się pojawi na dniach na moim kanale, nawet może jutro, jeżeli chodzi o mm, obiektywy inne niż tylko nikonowskie, bo będę te, testowałem siedem Artisans pięćdziesiąt i osiemdziesiąt pięć milimetrów jeden osiem, które mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły pod kątem autofokusu, ale o tym będzie w filmie.
Ale też mam, na tym kanale testowałem przeróżne obiektywy. Nie zamykam się tylko na obiektywy Nikkora, chociaż nie będę ukrywał, że one z Nikonami Z działają najlepiej i to trzeba od razu głośno przyznać. Jeżeli macie Nikona system Z i potrzebujecie turbo takich precyzyjnych obiektywów, na których można polegać praktycznie w stu procentach, no to w większości będą to obiektywy Nikkor z serii, z serii S-Line. Tutaj też, jeżeli chodzi o Nikona, to jest bardzo fajnie zrobione, dlatego że seria S-Line posiada również te takie powiedzmy budżetowe stałki na zasadzie światła jeden osiem, czyli na przykład pięćdziesiąt jeden osiem, którą kocham, uwielbiam i uważam, że jest najlepszą pięćdziesiątką jeden osiem, jaka kiedykolwiek w życiu powstała optycznie i technicznie. Natomiast jeżeli chodzi o te obiektywy, to one świetnie współpracują właśnie z Nikonami Z. A teraz Nikon też wypuszcza serię właśnie taką bardziej budżetową, tańszą od jeden osiem, ale nawet jaśniejszą ze światłem jeden cztery, tylko że po prostu gorszą trochę optycznie. Autofokus jest również bardzo dobry, nie tak idealny, powiedzmy, nie, tak, nie aż tak dobry jak w serii S-Line, ale tutaj mm, też jest bardzo, bardzo dobrze i na tym można bardzo fajnie polegać. Natomiast Nikon na początku, jak się jak wszedł w świat bez luster, no to nie pokazał za dużo obiektywów i było takie przekonanie, że Nikon to jest zamknięty system. Natomiast Nikon obecnie jest chyba drugim najbardziej otwartym systemem na rynku. Oczywiście pierwszym jest Sony, tutaj nie ma żadnych, e, e, żadnych tutaj, e, powiedzmy zastrzeżeń do tego, że Sony jest najbardziej otwartym. Wszystkie obiektywy praktycznie mamy na Sony. Natomiast w innych systemach w Canonie ciężko znaleźć inne obiektywy. Sigma się trochę otwiera teraz na A P S C. Coś tam się zaczyna pojawiać od firm trzecich. Nie pamiętam, czy meike coś zrobiło. Viltrox próbował, ale tam był jakiś pro, mały problem z pozwem, także szybko się... O, widzę, że teraz stabilizacja przeskoczyła. Dobra, no to jedno, co pa- muszę pamiętać, żeby wyłączać stabilizację na statywie przez adapter. Dobra. <laughs> Tam był z Viltroxami był problem taki, że osiemdziesiątka piątka na chwilę wyszła, później już szybko zniknęła, natomiast na Nikona Viltrox prężnie działa i tutaj trzeba przyznać, że bardzo fajnie to wychodzi. Także właśnie o tym chciałem porozmawiać, bo setup poprzedni, który miałem, było na Viltroxie trzynaście jeden cztery. Genialny obiektyw, ogólnie też bardzo szybki, to jest seria Pro. Viltrox ma bardzo fajne właśnie też rozróżnienie tych przeróżnych serii i ma... Mm, nie, czy to, to była seria Pro? Chyba, nie, nie pamiętam. W każdym razie była seria Zwykła, słynna osiemdziesiątka piątka, która miała problemy z tym, żeby w ogóle działała, ale sztuki wszystkie były wymieniane, natomiast niesmak pozostał i niektórzy wciąż się tego trzymają, tego jednego y, przypadku z jednym obiektywem, natomiast obiektywów na system Z jest bardzo dużo od Viltroxa i tutaj trzeba przyznać, że zresztą już takich problemów nie ma, natomiast problem jest taki, że na przykład sam Nikon lubi spowalniać też obiektywy i tutaj na przykład ta osiemdziesiątka piątka właśnie, o którą wspomniałem, tak jak na Z sześć jedynce cudownie działała, tak na Z osiem już niestety sporo spowolniła, dlatego ja na osiemdziesiątkę piątkę się przesiadłem na Sigmę przez adapter, dlatego że jeżeli po prostu już i tak mam trochę spowolniony autofokus i przy mojej fotografii portretowej nie jest mi potrzebny idealnie celne śledzenie, tak jak w sporcie, to jestem w stanie tutaj przedłożyć jakość optyczną Sigmy Art jeden cztery D G D N przez adapter ponad powiedzmy inne obiektywy, a Nikkora jeden osiem osiemdziesiąt pięć już testowałem i średnio mi po prostu leży w dłoni. Jest bardzo fajny, bardzo szybki, bardzo celny, bardzo ostry, ale średnio mi leży, dlatego po prostu poszedłem w inną stronę. Natomiast pięćdziesiąt jeden osiem, jak już wspomniałem, jest to najlepszy obiektyw na świecie, także ten sobie zostawiam. Natomiast Viltroxy mają bardzo szeroką gamę też obiektywów A P S C, tutaj jest dwadzieścia siedem jeden dwa z serii Pro. To są genialne obiektywy turbo ostre, świetny mają bokeh, taki mm, bardzo gładziutki, ale na brzegach się fajnie zawija, także tutaj nie ma e, też takiego mm, laboratoryjnego tego, e, tych nieostrości, które by były takie po prostu idealnie miękciutkie tło, tylko gdzieś tam są jakieś niedoskonałości, które nadają trochę charakteru, ale wciąż ten bokeh jest gładki sam w sobie, tylko że po prostu się trochę bardziej zawija na brzegach. E, Optycznie są świetne, natomiast jeżeli chodzi o autofokus, no to tutaj są trochę wolne i tutaj też oczywiście warto o tym wspomnieć, natomiast Nikon, jeżeli chodzi o swoje obiektywy do serii D X, nie ma zbyt dużej oferty i tutaj jeżeli mamy jakieś aparaty w serii D X, to można się wspomagać bardzo wieloma różnymi markami, dlatego że Sigma również weszła ze swoją szesnastką, trzydziestką i pięćdziesiątką szóstką na Nikona. Czekam na dwudziestkę trójkę i ten zoom dziesięć piętnaście, który był cudowny, dwa osiem. Na Canona już wyszedł, czekam na Nikona, bo, bo przez te testy teraz rozważam pozbycie się po prostu Z F C, no bo po co mi crop, jeżeli powiedzmy taka Sigma dałaby sobie radę w tych nagrywkach, które bym potrzebował, plus mam stabilizację do nagrywek w plenerze i wiecie, mam takie rozkminy przeróżne, natomiast sobie testuję, sobie sprawdzam.
Ale też sobie właśnie myślę o tym, jak ten system w sumie jest już rozbudowany, no bo te Viltroxy tutaj rosną na potęgę, przynajmniej w roku ze trzy nowe modele wychodzą. Teraz ta sto trzydzieści pięć jeden osiem Lab, która jest za ułamek ceny Pleny, chyba jedną trzecią czy jedną czwartą nawet. No, Lab będzie kosztował cztery koła, a Plena jest co dwanaście, jedenaście, także trochę tutaj jest mm, niezła konkurencja. Zobaczymy, jak z autofokusem i jakością rozmycia, jeżeli wyjdzie już na Zetkę. Na Sony sprawdza się dobrze. No ale poza Viltroxem mamy też na rynku właśnie takich graczy jak chociażby Tamron, który już teraz oficjalnie jest na Nikona wpuszczony, no bo dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć Nikkora Zoom dwa osiem pierwszy to był po prostu przebrandowany Tamron G jeden, natomiast teraz wyszła wersja G dwa, która jest sporo lepsza optycznie i jest świetnym obiektywem budżetowym, jasnym. No budżetowym tutaj mam na myśli powiedzmy poniżej <laughs> dziesięć tysięcy obiektyw, no bo on wciąż swoje kosztuje tam trzy czy cztery tysiące. Natomiast jest to bardzo dobry obiektyw i mamy tę fajną opcję do wyboru. Tak samo trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt, no przecież to jest genialny obiektyw do Nikona i działa świetnie na przykład z Z osiem. Jest on już natywny, tutaj już jest dedykowany, w sensie nie jest oryginalny Nikkora, ale mocowanie ma natywne, czyli ma Z i jest dopuszczony do tego, także to też jest świetna opcja, także tutaj mam nadzieję, że Tamron będzie więcej tych swoich obiektywów robił, zwłaszcza w wersji G dwa tych lepszych, jak również oczywiście stałki. Natomiast jeżeli chodzi o stałki, no to tutaj też mamy w Nikonie Meike, które bardzo fajnie weszło z obiektywem na przykład osiemdziesiąt pięć milimetrów jeden cztery. Świetny optycznie, bardzo dobra jakość rozmycia i w ogóle ostrość, czy na brzegach, czy w środku, to już w ogóle petarda. Natomiast bardzo słaby autofokus, jeżeli chodzi o jakikolwiek ruch. Jeżeli chodzi o portrety i mm, statyczne ujęcia, super. Jeżeli robicie portrety, ten Meike jeden cztery osiemdziesiąt pięć jest naprawdę świetnym obiektywem. Natomiast jeżeli cokolwiek robicie w ruchu, no to on się niestety nie nadaje, no bo e, bardzo szybko gubi mm, po prostu śledzony obiekt. Natomiast Meike też wypuścił oczywiście pięćdziesiąt, teraz jest pięćdziesiąt pięć jeden osiem Pro, którą mam nadzieję, że zdobędę na testy, bo wydaje się bardzo ciekawa. Także tutaj, tak jak widzicie, poza Nikkorami samymi w sobie mamy dosyć sporo ciekawych opcji, jeżeli chodzi o Nikona z mocowaniem Z. Ostatnio co wyszło bardzo ciekawego, T T Artisan siedemdziesiąt milimetrów dwa zero. Obiektyw chyba za tysiąc złotych, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Mały w swojej, powiedzmy, budowie. No tutaj mamy dwadzieścia siedem jeden dwa, tutaj mamy siedemdziesiąt dwa zero. To jest pełnoklatkowy obiektyw, dwadzieścia siedem viltrox to jest A P S C. Na pełną klatkę go podepniemy tylko w kropie. Natomiast to ma pełne tutaj Pełne pokrycie pełnej klatki i jest bardzo fajny optycznie, plus z ciekawym autofokusem, nie jest jakiś zamulasty. Trochę za słabo tutaj chodzi pierścień przysłony jak na moje, natomiast jest on bardzo kompaktowy i z tym kwadratowym tulipanem bardzo ciekawie wygląda z Z F-em, także no musiałem upuścić dekielek, musiałem upuścić dekielek po prostu, to się musiało stać. Także ten obiektyw bardzo fajnie tutaj się z Z F-em sprawuje i mm, bardzo często go teraz zabieram razem z jakąś, yy, z czterdziestką dwa zero, tą, którą S F w zestawie kupiłem. Także mam coś szerzej i coś dłużej. Tak jak zawsze robiłem na Z F C, brałem dwadzieścia cztery jeden siedem plus na przykład pięćdziesiąt sześć Sigmy, e, właśnie, albo tą dwadzieścia siedem jeden dwa i siedemdziesiąt pięć jeden dwa z Viltroxa, także różnie tutaj sobie kombinowałem, zawsze chciałem mieć coś trochę szerzej, trochę, trochę dłużej. No i tutaj ta siedemdziesiątka się świetnie sprawdza i to jest naprawdę ciekawy obiektyw, jeżeli chodzi o system Z, warto się nim zainteresować. Recenzja oczywiście była na moim kanale. No ale oczywiście mamy też multum różnych ciekawych manualnych obiektywów. Ja też od dłuższego czasu na przykład e, pierwsze co na Z F C sobie kupiłem, to kilka takich manualnych T T Artisanów, siedem Artisanów e, i na przykład to jest fajny obiektyw, to jest czterdzieści dwa zero dwa osiem makro podkropa, czyli mam jakiś kąt widzenia sześćdziesiąt milimetrów. Bardzo dużo ujęć na tym kanale z bliska nagrywałem tym obiektywem, on oczywiście się wysuwa na potęgę, ale ma odwzorowanie skalę jeden jeden, czterdzieści milimetrów, no nawet sześćdziesiąt milimetrów powiedzmy makro to nie jest coś super, żeby komfortowo robić robaczki, no bo to jesteśmy jednak bardzo blisko, natomiast takie detale w studio oświetlone do filmów, czy jakieś właśnie do zdjęć, do miniatur, świetnie się sprawdza. To jest kilkaset złotych, to nawet nie pamiętam ile kosztowało, ale to były śmieszne pieniądze za ten obiektyw. Mam też rybie oko do kropa, które jest w stu procentach manualne i na pełnej klatce robi po prostu idealne kółko prawie w kadrze, także jakbym chciał, a planowałem to robić i kusi mnie strasznie, żeby nagrywać, jak zrobi się cieplej, już chciałem to zrobić w, reszt- w zeszłym roku, ale mi się nie udało. Jak zrobi się cieplej, zrobić yy, na skateparku jakiś film taki w starym stylu z kamer, takim właśnie z rybim okiem, no to to jest świetne, zwłaszcza że na Nikonie Z osiem mogę to nakręcić w osiem K maksymalnie, także to już w ogóle yy, jazda, a w cztery K w stu dwudziestu klatkach, także mogę sobie zwalniać wszystko, robić, tylko rzucić jakiś V H S-owy filtr na to i elo. No ale mamy też na przykład yy, Seven Artisans pięćdziesiąt milimetrów zero dziewięćdziesiąt pięć, to jest na kropa, ale bardzo fajnie rysuje ten obiektyw. Ja mam też pięćdziesiąt milimetrów jeden dwa, która jest na kropa, od chyba T T Artisansa i on sobie bardzo fajnie radzi na kropie, ale on też bardzo dobrze pokrywa kadr z pełnej klatki, a jak wezmę kadrowanie jeden do jeden, to w ogóle prawie nie mam winiety, natomiast mogę sobie spokojnie zrobić powiedzmy cztery na pięć czy naciągane pięć na siedem z lekkim przekadrowaniem i mogę używać tamtej pięćdziesiątki jeden dwa również na pełnej klatce. A teraz z moim cudownym Z F-em, gdzie mam wykrywanie oka w manualu, mogę sobie bardzo szybko przybliżyć na oko i doostrzyć. No ale są też takie opcje jak na przykład właśnie Brightin Star, które jest pięćdziesiątką jeden zero dziewięćdziesiąt pięć na pełną klatkę. To jest oczywiście duży, spory obiektyw manualny, ale teraz z Z F-em nowe życie mam nadzieję, że dostanie. On optycznie nie jest idealny, bo na zero dziewięćdziesiąt pięć są straszne aberracje. Fioletowy obraz się praktycznie cały robi, natomiast jest ciekawy, a to jest najważniejsze właśnie w tym, co chcę tutaj się bawić. No i mamy też T T Artisansa Tilt Shift pięćdziesiąt jeden cztery. Ona jest bardzo fajna optycznie. Tutaj nie mam się do czego aż tak mocno przyczepić, jeżeli chodzi o y, samą jakość optyczną. No i mamy ten tilt shift taki już na gałeczkach, bo miałem tego, y, miałem tego na kulce, takiego też y, coś Artist Star, Star, coś, coś ze Star, Asterhori, Asterhori. Asterhori miałem na kulce, no tam się ciężej ostrzyło. E, szerszy kadr pokrywał tak jakby, bo tutaj w sensie można było bardziej też przechylić. E, tutaj mamy ograniczony ten e, zakres przechyłu, ale efekt jest bardzo fajny na tym tilt shift. Tilt shift. Także to są opcje, które mam do zabawy obecnie, które mam nadzieję, że dostaną nowe życie. Natomiast są bardzo ciekawe opcje właśnie na rynku, jeżeli chodzi o Nikona Z, o trzecie firmy, bo podsumowując, z samym autofokusem mamy oczywiście Nikkora, to jest topka. Jeżeli potrzebujecie naprawdę niezawodności, no to idziecie po prostu w szkła Nikkora, a opcji jest dużo, bo macie szkła jeden osiem S, które nie są turbo drogie, nie są najtańsze, ale nie są turbo drogie, ale są świetne optycznie. Macie szkła jeden cztery, które są bardziej budżetowe, ale są ciekawsze optycznie, nie tak idealne, ale ciekawsze. No i oczywiście macie szkła serii jeden dwa, które już są turbo zawodowe, ale mają też świetny autofokus, no bo pięćdziesiąt jeden dwa i osiemdziesiąt pięć jeden dwa Nikkora są genialne. Później mamy Tamrona, który jest oficjalnie dopuszczony do bagnetu Z i robi zamienniki bardzo dobre. trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt dwa zero do dwa osiem, cudowny obiektyw. dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć dwa osiem G dwa, świetny obiektyw. I są też inne opcje, bo tam ich nie testowałem, ale wiem, że są. Są też zoomy. Mam nadzieję, że stałki się pojawią. Także te mamy oficjalnie. Viltrox, nie wiem, czy jest oficjalnie, ale nie jest zablokowany, no bo Tamron z Nikonem współpracował już przy dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć wersji pierwszej. Viltrox nie jest blokowany, a rozwija się na potęgę. Mamy bardzo dużo opcji. Oczywiście trzeba yy, pamiętać o tym, że nie działa tak świetnie jak yy, powiedzmy natywne, ale Idzie to w bardzo dobrą stronę. Viltrox ma zamiar się rozwijać, seria Lab ma wypuszczać szkła jeden dwa, może wtedy Nikon zacznie blokować oficjalnie, ale no będzie dobra konkurencja. Także mamy tutaj Viltroxa, który na potęgę właśnie z A F M wszedł. Mamy Meike, które z y, autofokusem robi bardzo fajne szkła, bardzo fajne optycznie, osiemdziesiąt pięć jeden cztery, no jest genialna optycznie, ale tutaj autofokus jest bardzo wolny, ale o tym trzeba po prostu, to trzeba mieć na uwadze, wybierając tę opcję. Teraz mamy zarówno Seven Artisans, jak i T T Artisany z autofokusem. W ogóle T T Artisan pięćdziesiąt sześć, ta jeden osiem chyba, która była na teoretycznie na crop, ale pokrywała pełną klatkę, bo się nie przedstawiała jako crop i pokrywała pełną klatkę. Bardzo fajny obiektyw, taniutki. Mamy dosyć czarną winietę na brzegach, ale jeżeli trochę przykropujemy, to to jest bardzo fajny optycznie, ciekawy obiektyw przede wszystkim, zwłaszcza z ciekawym bokeh. No to tutaj mamy T T Artisany z autofokusem, to siedemdziesiąt dwa zero. Genialny obiektyw za tysiąc złotych, no naprawdę. W tej cenie ciężko znaleźć coś, fajn-, coś fajniejszego portretowego. Seven Artisans, no rozdzielę je powiedzmy. Teraz pojawi się recenzja pięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, jeden osiem. Ciekawe obiektywy, jeżeli chodzi o autofokus przede wszystkim, bo są bardzo szybkie, bardzo celne. Optycznie trochę tutaj kuleje, ale to zobaczcie w mojej recenzji. Także z autofokusem mamy już tyle aż opcji, a nie wierzę, że coś się jeszcze nie pojawi. Plus dodam Sigma przez Megadapa, bo trzeba to dodać. Megadap otwiera nam praktycznie na wszystkie możliwe obiektywy z autofokusem Sony. Tutaj pole do popisu, tak? No bo ja testuję tylko z Sigmą. Nie testowałem jeszcze z innym obiektywem z mocowaniem E, ale testuję z Sigmą i to wypada bardzo dobrze. No ten film jest cały czas nagrywany dwudziestką dwa zero Contemporary przez właśnie Megadapa. osiemdziesiąt pięć jeden cztery przez Megadapa działa genialnie. Nie idealnie, ale genialnie. Do portretu wręcz idealnie. Także mamy aż siedem dosyć dużych firm, które tutaj na Nikona wchodzą, jeżeli chodzi o autofokus, także mamy pełne wsparcie wszystkiego tutaj w, w samym aparacie, plus stabilizacja, E X I F, wszystko. No a oczywiście nie musimy, nie możemy zapominać o obiektywach manualnych, których jest po prostu potąd. Tego nawet nie jestem w stanie wymienić. Brightin Star, Aster Hori, też Seven Artisans, T T Artisany. W ogóle wszystkie, jeżeli sobie kupimy adapter do Leica M, to, to mamy kolejną pulę obiektywów do, do testowania. Także tutaj naprawdę się dobrze dzieje i też adaptery są bardzo fajne, bo mm, czy też z Viltroxa, czy z K F Concept, czy też, czy też z przeróżnych, z Megadapów, z Techartów, mamy przeróżne adaptery, które nie tylko po, pozwalają nam adaptować manualne szkła z różnych mocowań, plus y, też jakieś wsparcie nawet E X I F-a y, czy stabilizacji, ale też są takie, które pozwalają nam ostrzyć szkłami manualnymi, także są te, te, te harty, które się tak wysuwają, ale to już jest, tego jeszcze nie testowałem, ale to jest całkowicie inny temat. Także Tak podsumowując, no, jeszcze raz podsumowując, czyli kończąc film. Nowe rzeczy w nowym roku, mam nadzieję. Ja przynajmniej chcę się bawić trochę bardziej filmowo, także dlatego ten test N-Loga, dlatego ten test Sigmy i ogólnie. Nie można powiedzieć, że Nikon jest zamknięty, bo jest naprawdę już obecnie mocno otwartym systemem. Warto się zainteresować różnymi obiektywami. Nie chodzi o to, że one mają być idealne i teraz mamy narzekać, że coś nie ostrzy. Nie, chodzi o to, że mamy opcje i do niektórych zastosowań takie obiektywy są w zupełności wystarczalne. Jeżeli robicie portrety, to nie macie na co narzekać, bo tam autofokus naprawdę można przeboleć, a jakość optyczną czasami po prostu stawiamy ponad ten autofokus. Oczywiście, jeżeli robicie reportaż i macie ten moment, którego nie możecie ominąć, no tutaj szedłbym tylko w niezawodne szkła, które po prostu z Nikonem działają idealnie, czyli po prostu Nikkor najlepiej. E, dobra, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie wiem, że coś na tym kanale się ciekawego zrobi w tym roku. Nie obiecuję nic, dlatego że wszystkie obietnice youtuberów e, kończą się na wielkim zawodzie waszym, czyli widzów. Także nie mam zamiaru niczego obiecać. Mam nadzieję, że ja się czymś ciekawym pobawię. A, Sirui. Sirui jeszcze weszło z autofokusem, e, nawet z anamorfikami. I o anamorfikach też bym chciał e, trochę mm, porobić na tym kanale, bo to, to mnie też interesuje. Także naprawdę jest dużo firm, które są, e, dużo opcji mamy w Nikonie, nie można na to narzekać już. E, no i chyba to było na tyle. Dobra, to był taki po prostu luźny, vlogo, vlogowy trochę powiedzmy film. Zobaczę, jak się uda pokolorować tego N-Loga. Mam nadzieję, że się uda. Ja tutaj waveforma mam na podglądzie. Mam nadzieję, że mój ryj jest odpowiednio naświetlony. I S O osiemset bazowe. Zobaczymy, jak to czysto wyjdzie. Już lampę musiałem na sto walnąć, bo zawsze się nagrywam na czterdzieści procent i bo miałem też obiektyw jaśniejszy jeden cztery, teraz mam dwa zero, także jeden E V różnicy. No, dobra, to tyle. Dzięki za wszystko. Zostawcie w komentarzach jakiś ślad po sobie, na przykład napiszcie, co byście chcieli zobaczyć na polskim YouTubie. Ja nie mówię, że to zrealizuję, nie mówię, że na tym kanale, ale co chcielibyście zobaczyć na polskim YouTubie fotograficznym. E, jakie obiektywy w Nikonie Z ciekawe znacie, już nie tylko manualne, bo ostatnio się pytałem o manualne, fajne podesłaliście, już próbuję coś zdobyć powiedzmy na testy, e, ale z autofokusem, jakieś ciekawe opcje. E, także dajcie po sobie znać jak w komentarzu, co tam u Was w ogóle w nowym roku, jakie macie postanowienia. Podyskutujmy troszkę. Dobra, to było na tyle. Jeszcze raz mm, dzięki wielkie za poświęcony czas i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!